Świadkowie Jehowy, dzień dobry.
Dzień dobry, czy ja się dodzwoniłam do Nadarzyna?
Tak.
E, Chciałabym rozmawiać z kimś z zarządu. Wiem, że prezesem jest Franciszek Mielczarek.
Przyłączę.
Słucham?
E, Dzień dobry, czy to pan Franciszek Mielczarek?
Tak, przy telefonie.
E, Ja dzwonię z telewizji, ponieważ chcielibyśmy przyjechać z kamerą. E, Czy ktoś mógłby z nami porozmawiać?
No ale no tak, tak, tak ad hoc, czy, czy jakiś jest konkretny scenariusz?
To znaczy ja powiem, jakie mamy pytanie, to znaczy jaki temat. E, Chodzi o zakaz transfuzji krwi.
Hmm. Zakaz transfuzji krwi.
Bo taki chyba obowiązuje. Czy coś się zmieniło?
Nie, to on obowiązuje od pierwszego wieku naszej ery. To się nie mogło nic zmienić w tym względzie. I tu, i tu w zasadzie, ja powiem pani od razu, że w zasadzie wyznanie do tego nic nie ma. To jest osobiste stanowisko każdego człowieka.
Rodziłam Łukasza, syna, no i trzeba było przed porodem wypełnić takie oświadczenie, że pod żadnym pozorem, nawet y, gdyby groziło to śmiercią swoją lub dziecka, nie wolno po prostu zgodzić się na transfuzję krwi. Podpisałam oczywiście, podpisałam, ale strach jednak towarzyszył. Wtedy się wierzy, że to się robi dla Boga, prawda, żeby mieć to życie wieczne. Wielu ludzi niepotrzebnie straciło życie. Niepotrzebnie zupełnie. No jest to bardzo przykre. Bo tak się nawarstwiało właśnie. jedenaście lat byłam w tej organizacji, nic się z tym nie robiło, nie podejmowało się żadnych jakichś radykalnych kroków, tylko było takie czekanie, nie wiem na co. No teraz z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że jest człowiek taki cały czas pod kontrolą. Jest takie zniewolenie, taka psychomanipulacja. Przeraża mnie, że to jest tak wszystko zakamuflowane. Niewinnie to wygląda na zewnątrz. Myślałam, że to jest faktycznie religia prawdziwa, że służę Bogu, ale nie organizacji. Wszystko, co robią świadkowie, to robią dla organizacji, nie dla Boga.
Świadkowie Jehowy, którzy leżą jako chorzy na różnego rodzaju oddziałach, są odwiedzani przez koordynatorów, którzy zajmują się tak zwanym kontaktem ze szpitalem. Jedna funkcja to jest dobra współpraca z, z, ze szpitalem i na przykład reklamowanie różnego rodzaju środków krwiopochodnych, krwiozastępczych. A druga funkcja, o której raczej mniej się mówi, to jest funkcja, mm, która ma na celu wspieranie chorego, ażeby nie wyraził zgody na transfuzję krwi.
Ja przeżyłem parę takich y, sytuacji w życiu, Pamiętam dziewczynkę, groził jej bardzo rozległy zabieg chirurgiczny, amputacja kończyny z powodu choroby nowotworowej. W czasie zabiegu doszło do tak dużej utraty krwi, że dziecko to wymagało natychmiastowego przetaczenia krwi. Niestety rodzina stanęła zdecydowanie i pilnowali tego dziecka na zmianę w szpitalu przez dwadzieścia cztery godziny, żeby nikt nie zbliżył się z butelką krwi. Do dzisiaj sobie zadaję pytanie, czy to był zbyt małe zdecydowanie z naszej strony. Ja to tak dzisiaj widzę, że myśmy pozwolili temu dziecku umrzeć, a ono nie musiało umrzeć.
Rozpoznanie religii prawdziwej to dla nas kwestia życia i śmierci.
O jakich symbolicznych drogach mówił Jezus i dokąd każda z nich prowadzi?
O dwóch drogach, jednej drodze, która prowadzi do życia wiecznego, a druga, która prowadzi na zatracenie. I wielu jest właśnie tych, którzy na nią wchodzą i podążają.
Na dzień dzisiejszy nie ma żadnego środka, który zastąpiłby funkcję krwi, funkcję erytrocytów, przenoszenia tlenu. Te wszystkie środki krwiozastępcze, one są pomocne, ale nie zastępują krwi.
U Świadków Jehowy jest wiele nowych świateł, to może i tutaj nowe światło się po prostu pojawi i liberalizacja, o której świadkowie mówią, za jakiś czas doprowadzi do tego, że świadek Jehowy będzie mógł z zupełnie spokojnym własnym sumieniem powiedzieć: tak, panie doktorze, wyrażam zgodę na transfuzję krwi.
Czy ma pan dzieci?
Nie mam zamiar.
A jak pan będzie miał dziecko i zachoruje?
To ja, ja mam zamiar mieć dzieci, które nie będą chorować. Chyba ja tak może troszkę na, na luzie.